Siema, siema widzowie, dzisiaj nagrywam Bedwarsy z Szymkiem.
Siema.
No i to już drugie Bedwars z Szymkiem. Tak, pod ostatnim filmikiem zawiodłem się trochę, bo nie wbiliście tych dziesięciu like, więc nie wiem, co zrobić. Ale i tak z kimś zagram. Z kimś zagramy. Szy- Szymek też będzie uczestniczył. No i po prostu mm, dzisiaj gramy rundkę, dwie, coś takiego.
No.
Próbujemy wygrać Bedwarsy. Dziwnie to zabrzmiało. Dobrze, już. Nie, ile M V P-ów weszło? O Jezus. Dużo spocuchów. Jak M V P kupują. Dobra. Jeszcze. O, jakiś <laughs> U W podłoga girl, podłoga U wszedł. Szymon bardzo ten chwalił ostatni odcinek po tym, jak grał. Ja go też w sumie chwalę, widzowie, bo zagrał dobrze. No i zaczyna się runda za cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Ja obuduję łóżko.
Sorry, że u mnie tak syczy cały czas. No ale za chwilę nie będzie.
Hmm, nic się nie dzieje przecież. Sprawa osobista po prostu. Kupuj żel- ten kamienny miecz, bloki, stak bloków i T N T lecimy. Tam lecimy, tam. O.
Masz.
Pięknie.
Jak? A to M V P.
Zabity. Dobra, idziemy stąd.
Idzie kolejny, idzie kolejny. Uważaj za tobą.
O Jezu. Żelazny miecz, żelazny miecz. Uciekaj, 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 uciekaj. Nie.
Dwóch już jest. Się buduje na drzewo.
Jeden spadł. Drugi też.
Czekaj, ja mam... Dobra. Drugi też, S.
T N T chcę stawić. E, uciekł.
Aż kurde, zginąłem.
Nie. Żyję. Zginąłem. Dobra, jeszcze raz. To naprawdę, to było za krótkie. Jeszcze jedną zagrałem. Widzowie, no ale wiecie, my jakby my nie mówimy do was, bo jesteśmy skupieni. Ej, bo bez kitu. Czekaj. Aha. Jak coś na tym Szymek ten. Na tym nie działa po prostu. Na Bedwarsach ten subrapy, co nie? Mi się wydawało, że może działa. Ale... No co, że nie działa.
Co masz zniszczonych łóżek?
Ja? jedenaście i trzynaście os- ostatecznych zabójstw. Roze... Ej, roz...
A, no to ja...
rozegrane gry czterdzieści, wygrane zero.
Aha.
I wszystkie te gry były na lifestyle'u, co nie? Bedach. A widzowie, dzisiaj się jeszcze pojawi odcinek z trapowania, ale z Szymonem tym razem. No, z Kubu, Kuba nie może. Mało wyświetleń było po, no, po tym odcinku z trapowania.
O, morscy.
Ej, ty obuduj teraz łóżko. Chcę zobaczyć. Tak jak ja.
Dobra.
Tak jak ja. Musisz. Tak jak ja. Wiesz, jak ja obudowuję? Czy nie za bardzo pamiętasz?
Tak samo budowałem.
Nie. Teraz.
Co?
Nie, nie obudowałeś tak samo.
A to teraz ty obudowałeś. Dobudowałeś. Mm, okej, no to...
Przynieś mi bloki, stack. Stack bloków, okej?
Gdzieś ty? No tam. Uważaj, żółty.
Żółty!
Pomagam ci.
Ucieka, ucieka.
Dobra.
Jeden zabity. A tam... <laughs> Dobra, czekaj.
Masz, masz. Nie mam więcej, no nie jest.
Dobra, chodź od nich, chodź od nich, chodź od nich, chodź od nich. Mam pomysł. Oni sami przyjdą jeszcze, mówię. Patrz, teraz sobie robimy to. Dobra.
Już koniec. Nie będzie słychać tego.
Wiercenia.
Ale bym teraz spadł. Nie wiem przez co.
Ha, ha, ha. Nie wiem, czemu to. Czekaj, schowam sobie do Ender Chesta dwa diamenty. Jeden żółty idzie na środek i do go rozwali. Chłop myślał, że rozwali nam most, ale ja go oczywiście wiesz.
Zabiłeś.
Jeden spadł. Serce mam. Jeden zabity, drugiego zabijam. Aha, jeden... Dobra, piętnaście serc, kolego. Zabiłem żółtych jak coś.
A to ja mam dopiero dwanaście.
Ale ja rozwaliłem całych żółtych. Ich już nie ma.
A, no to spoko.
Powiem tyle. Eleczka, eleczka. Ale dobrzy byli. No, próbowali. Przynajmniej tyle. Z tego swojego skilla mieli. Jezu, ja refa nie kupiłem. O Jezus, Jezus, Jezus.
Jeden był M V P.
No tak, ale oni nie umieją grać. Nie umieli grać, widać było. Nie B M V to z podsłucha jakoś nie widać. Ja bym poszedł do zielonych. Nie, co ja zrobiłem? Zamiast bloku postawiłem T N T. Jezus. O Jezus, co ty zrobiłeś?
A.
Za barykadę ochronną.
Gdzie ty?
Ja w bazie. Weź idź po diamenty, kup nam ostrość. Przydałoby się.
A ostrość jest za cztery?
Ta.
Diamenty?
Masz równo, ta?
No.
No nie, nie chciało mi się w sumie tego odcinka nagrywać, ale... <laughs> Trzeba content wrzucać, co nie?
A co ty miałeś za tekstur paka na drzewa?
Co?
Jakiego ty miałeś tekstur paka na drzewa?
A to mogę ci podesłać po odcinku. Ta, ale to taki ładny, fajny to tak Stay True to był, no.
Dobra.
A ja bym poszedł do niebieskich, bo ich chyba w bazie nie ma, wiesz?
Jest, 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 jest. Yy, one mają łóżko budowane, dobra. Dobrze.
A ja mam T N T. Dwa fireballe. Ej, bo zieloni, teraz niebiescy mogą do nas iść, bo ja popełniłem taki błąd. Jezus. Ile mamy z tego?
Nie, nie,
Nie idą?
nie. Ej, masz tutaj, masz stak tego.
Ile tego? Jezus. Po co? Dopiero... No dobra. Schowam sobie. <laughs> Dopiero sobie kupiłem właśnie.
Łóżko mamy dobrze budowania. Dobra, ja lecę na nich też.
Firebola pewnie będą. Mówiłem?
No, jak zwykle.
<laughs> Też mu firebola na łeb zasadziłem, co nie? No to już zwykle jest w sumie, że fireball. Ej, bałem się, że to jest ten, a to ty. Po co dwa miecze? A, za, na zapas w sumie wezmę. Ja do nich idę bez żadnego przygotowania, zdajesz sobie z tą sprawę.
No.
To jest pocuch z Jatrefa, naprawdę.
Naprawdę, znowu?
Uwa- no.
Znowu?
Ile masz ser?
Ja? No, już chyba trzynaście. Nie, dwanaście. Nie, jednak jedenaście. Czemu ty mi wszystkie bloki zabrałeś w trzy? No, dziękuję. Posłuszny piesek. <laughs> Przepraszam, że tak powiedziałem, ale...
Git.
Hmm? Wkurzyłem się na nich. Jed... Ej, wytyfy, biały z diamentowym mieczem jest u nich u góry. Co nie?
A no, uważaj, uważaj, uważaj. Dobra, żyjesz. Budujemy się.
Ha, nie zniszczyłem ich.
Kurde, spadłem, nie budu- nie buduję się.
Dobra, biały. Nie mogę im zniszczyć. Nie mogę im zniszczyć. Trudno było. Eee, dziesięć serc. Problemy. Lek, le, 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 lekkie problemy. Naprawdę to musiałeś wszystko zabrać? Ech, dobra, nie wnikam.
A co?
Chłop, chłop, tak, chłop tutaj siedzi pewnie z dwie godziny już. Naprawdę, ej, nadal nikt niebieskie łóżka nie może zniszczyć?
Ej, patrz, daję ci.
Naprawdę. Tacy amatorzy są na tych Bedwarsach. Naprawdę ten biały nadal się z nimi bije?
Ej, ja nie wiem, czy u nas w łóżku jest jakiś typ.
A nie.
Sprawdzam to.
Ta, no, chyba ci coś...
A nie, nie ma.
Ej, ja czekam, aż biały pójdzie do niebieskich. Pójdę im łóżko wywalić. Czekaj, ja mam pomysł. Ale nie wiem, czy się uda.
Ej, daj mi to.
Masz. Ja złoto wykorzystałem na mądry plan. Patrz, ten już.
Jezu, ja kupiłem.
Jezus. Naprawdę? Ej, naprawdę ludzie nie umieją grać niczym innym, tylko fireballami. Dobra, ten nadal tu farmi, Jezus. Dobra, idę do żółtych na generator. Bo tu nie ma co. W ogóle mamy cztery diamenty. Pożyczyłbyś bloki szybko? Czekam na ten, na diamentach.
No.
Proszę, stak bloków.
Dziękuję. Dziękuję, pobożny człowieku.
Jeszcze ja mam staków, więc git jest.
Jakby to, jak coś to biali są giga, giga spoceńce, którzy czekają na środku. Takie info. Dobra, tyle mi wystarczy.
Ok.
Hopie, te, teraz się tak wnerwiłem. Jak teraz przegram z nimi ostatnią bitwę, to ja nie wiem. No, nie chce mi się. Dobra. Dobra. Jezus, ile tego tutaj mieli różo... te, te żółci.
Ile?
Łącznie osiemnaście złota. Ktoś jest!
Pułapka! Chodź, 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 chodź. Chodź szybko do naszej bazy. Kurde, ale zabijamy.
Zabiłem! Dwa serca.
Dobra, uważaj, ja mam...
Skąd mamy jump, jump boosta X D?
Bo pułapki, bo pułapki zadziałały.
E, serca. Niebieski, niebiescy nie mają łóżka, niebiescy nie mają łóżka.
Zabiłeś? No to jeden, jeden niebieski tylko jest. Git.
Wiem, ale nie wiem, czy już.
Dobra, to ja le- lecę.
Czekaj! Mam osiem emeraldów. Teraz właśnie, dobra, zepsułem.
Pułapka, chodź. A nie, dobra, ty kupiłeś to.
Bo pułapki już i tak nie działają.
Biały idzie, biały idzie.
Fireball, fireball, fireball. Ej, teraz trzeba się tylko chronić przed białymi, bo oni zaraz jest brak łóżek. Trzeba się stakować teraz. To jest już kwestia stakowania się, co nie?
Ja idę do żółtych.
Kupuję byle co, bo nie mam już co. Tylko uważaj, żeby ci fireballem nie zawalili. Poczekajmy na brak łóżek. Wtedy już nie... I potem będzie finał po prostu.
My bez łóżka jesteśmy iks de.
No, no i?
No i nic. Ja już mam trzy staki.
Nadal są realne szanse. Nadal są szanse na to, że wygramy, więc... Dobra, opłacało się to jednak kupować.
Tylko biali mają, tylko bieli, biali mają łóżka.
Biali zostali. Ale zostali tylko biali.
Pułapka oświetlę. U ciebie biali są?
Mi się wydaje, że oni są na niewidkach. Uciekam lepiej. Ja uciekam.
Chodź tu do żółtych.
Ja nie. Ja nie wiem. Szczerze.
Do żółtych.
Popełnił samobójstwo jakiś pazdan.
No to pewnie on.
Ej, widzisz, co chłop napisał na czacie? Nieładnie.
Kur...
Korea, Korea.
A, no.
Korea, Korea chciał napisać.
Korea.
Chciał napisać Korea.
Korea Południowa.
No, na pewno tak chciał napisać.
Są u nas, są u nas.
Poczekajmy na brak łóżek. Ej, teraz jest S.
Brak łóżek.
Teraz jest S. Bo jak ich zapniemy fireballem, to jest git. Jak najwięcej fireballi. Dobra. Ej, bo my mamy ulepszone generatory.
Masz.
Dzięki, marchewko. Po co mi to drewno wytwy?
Ja bym na środek szedł.
Ta, no, mhm, żeby ci fireballem zepchnęli. Trzeba myśleć taktycznie.
W sumie ja mam...
Sześć gapów, okej. Ja bym poszedł do nas. Poszłeś właśnie. Nie wiem, czy się z nimi bić. Oni mają diakseta. Nie ma ich u nas?
Nie.
Mamy ulepszone generatory. Po co oni poszli? Już my mamy tak ulepszone generatory. Dobra, to on mi się nie przyda. O, mm. Had better to snow. Bo ja nie wiem, ile to się już nagrywa. Czy to na YouTube'a w ogóle wejdzie, co nie? <clears throat> No ale będzie, jak wygramy, to będzie jeden z lepszych odcinków wreszcie. O, dzięki za bloki. To nie może mieć trzydzieści minut.
Orient.
Dobra, minuta. Lecisz teraz do żółtych, lecisz do żółtych, albo ja polecę do żółtych po wszystko.
Ja
Na środku jest!
kupię.
Nie, on jest na środku, patrz. On, nie, bo jak pójdziemy...
Ale idź po żółtych.
Nie pójdziemy, bo on nie fire, on fireballem weźmie.
Ja idę do żółtych.
Jest na środku, uważaj, patrz, widzisz? Jeszcze, mówiłem?
Fireballa bierze.
No, ja mówię ci, to się nie opłaca. No, on ci fireballem zepnie. Taktyczny gracz, co nie? Taktyczny gracz.
Fireball. Fireball, tylko fireball.
Mm, no, ale ludzie nie umieją grać tyle. On ma, on ma diakseta, go trzeba fireballem czy coś.
Ja nie mam zbroi. Ja zbroi nie mam kupionej.
Ja mam żelazną, o Jezus. Kup sobie lepiej szybko.
I dlatego słaby jestem w bitwie. Dobra.
Kupuję ostat ostatki już. Już nic nie zdążę.
A w ogóle jest.
Dobra, deathmatch, gramy.
Kurde, no nie zdążyłem.
Mam trzynaście serc, mam przewagę. No siłkę wypił, fajnie.
A to sa... Ja nie zepchnęły, ja, ja już nie żyję.
Jeden zdech! Nie, nie zdech.
No, nie, tylko sobie wypił potkę.
Nie, zginąłem! Zginąłem.
No i
Zapomniałem zjeść refa. No dobra. To widzowie, kończymy ten odcinek takim sposobem. Dziękujemy za oglądanie. No i narka.